Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj przychodzimy do Was z tytułem, który jest dosyć kompaktowy, ale mimo wszystko jednak pozwala się całkiem dobrze pobawić, szczególnie w większym gronie. Mianowicie chodzi o Marvel Rękawica Nieskończoności. Jak widzicie, już mamy tylko zawartość tego średnio estetycznego blistra, w który gra jest spakowana. Czym jest Marvel Rękawica Nieskończoności? Jest to taki list miłosny w wersji wszyscy na jednego. Ale przekonajcie się, na czym ta gra polega, jak wygląda i na koniec zapoznajcie się również z tym, co o niej myślimy. Co znajdziecie w środku w tym gustownym woreczku? Karty pomocy, mini instrukcje, żetony siły, tor punktów życia wraz z takimi dwoma genialnymi suwakami, no i to co najważniejsze, dwie asymetryczne talie, jedna dla Thanosa, druga dla grupy graczy, którzy będą grali Avengersami. Przygotowujemy nasz obszar rozgrywki. Układamy żetony siły, przygotowujemy tę oto kartę z torami punktów życia, umieszczamy znacznik na odpowiednim polu, Avengersi zawsze na samej górze, Thanos na polu odpowiadającym ilości graczy biorących udział w rozgrywce. Następnie bierzemy dwie nasze talie i zaczynamy dobieranie kart. Jak to wygląda? Thanos dobiera na rękę dwie karty, Avengersi dobierają tylko po jednej. Dodatkowo na początku naszej tury dobieramy zawsze po jednej karcie z naszej talii, czyli Thanos do dwóch kart na ręku dobiera trzecią i zagrywa jedną z nich. Avengersi analogicznie do jednej karty, którą dobrali, dobierają kolejną i zagrywają jedną z tych dwóch. Co możemy znaleźć na kartach? Tu, jeżeli chodzi o same karty, którymi dysponuje Thanos, one mają dwie istotne rzeczy, które są na nich naniesione. Po pierwsze, na dole widzimy warunek, a właściwie zadanie i moc karty, czyli po prostu czynność, którą wykonujemy po jej zagraniu. U góry widzimy oznaczenie oznaczające wartość danej karty. Tutaj, jeżeli chodzi o same te karty, którymi dysponuje Thanos, one w momencie zagrania zawsze zostają przed nim na obszarze gry. Mamy tu nie tylko na przykład karty pomocników, które służą do wykonywania zadań, ale również w talii znajdziemy takich oto sześć kart z kamieniami nieskończoności. W momencie, kiedy Thanos ma na swoim obszarze oraz na ręku wszystkie sześć kart, pstryka, automatycznie wygrywa rozgrywkę. W przypadku kart Avengersów wyglądają one dosyć podobnie, aczkolwiek jest jedna różnica. Również posiadają oznaczenie w rogu z ilością punktów, jakie ta karta daje, właściwie mocą tej karty.
Zadanie, a właściwie akcja tej karty oraz w rogu mamy oznaczenie, ile kart o takiej wartości w talii się znajduje. Jeżeli chodzi o same wartości, talia Avengersów składa się z kart o wartości od jeden do sześciu, talia Thanosa składa się z kart o wartości od jeden do siedmiu. Jak wygląda rozgrywka? W naszej turze po prostu zagrywamy jedną kartę, rozpatrujemy ten warunek, który tutaj mamy i pokonujemy albo nie kartę. Jeżeli chodzi o same zadania, no tutaj mamy różne możliwe kombinacje. Mamy możliwość stoczenia walki z, przeciwni- z przeciwnikiem, która po prostu polega na porównaniu wartości naszej karty, którą decydujemy się zagrać, z losową kartą, którą przeciwnik posiada na ręku. Oczywiście karta o wyższej wartości wygrywa. Możemy na przykład zgadywać, jakie karty o jakiej wartości przeciwnik ma na ręku. Jeżeli nam się uda, uznajemy, że taka karta też została pokonana. Za każdym razem, gdy pokonujemy karty, tutaj te znaczniki, te suwaczki przechodzą w dół w momencie, gdy któryś osiągnie to skrajne bordowe pole. Gra się kończy przegraną tego właśnie gracza, tej właśnie strony. Jeżeli chodzi o karty Thanosa, tutaj część z kart, które na przykład pokonamy z ręki Thanosa, one nie odpadają z gry, one lądują na spodzie jego talii i są ponownie do, do wykorzystania. W przypadku kart Avengersów, po zagraniu albo po stracie karty, taka karta po prostu wypada. Tutaj warto jeszcze wspomnieć coś trochę może o tych znacznikach, które się znajdują. Takie znaczniki pozwalają nam dobrać niektóre karty. Są to znaczniki mocy, znaczniki siły. One w momencie pozyskania lądują przed nami na naszym obszarze gry i w momencie, gdy decydujemy się dzięki którejś z naszych kart podjąć walkę z przeciwnikiem, automatycznie taki znacznik po prostu dodaje nam siły, a właściwie naszej karcie podczas walki. Tutaj nie ma możliwości, aby tego znacznika nie wykorzystać. W momencie, kiedy walka się rozpoczyna, ten znacznik, jeden z tych znaczników, które posiadamy, automatycznie wchodzi do gry i podnosi wartość naszej karty o dwa. Siłą rzeczy dzięki temu łatwiej pokonać karty przeciwnika, tym bardziej, że jeżeli chodzi o Thanosa, no on ma tę kartę o wartości siedem, której nie pokonamy dzięki żadnej naszej standardowej karcie stali. Musimy posiłkować się tymi znacznikami, aby mieć szansę jej po-, ją pokonać. A więc tak, albo Thanos zdobywający sześć kamieni wygrywa, ewentualnie wygrywa strona, której znacznik uchowa się na tych kolorowych polach jako ostatni, przegrywa ten, który straci wszystkie punkty życia, ewentualnie Avengersi przegrywają, tak jak wspomniałem, w momencie, kiedy Thanos będzie miał odkrytych na swoim obszarze gry i na ręku wszystkich sześć kamieni nieskończoności. No i tyle. Ekspresowe zasady, ekspresowa rozgrywka. No jak widzicie, ta gra nie jest skomplikowana i taka też miała być. Nie udaje żadnej skomplikowanej karcianki, to ma być prosta gra imprezowa.
Co Ci się podobało, co Ci się nie podobało?
To znaczy tak, ja może zacznę od wykonania, bo wszystko, co ma ten napis, w większości wygląda, wygląda świetnie. Co do całej reszty to możemy podyskutować, natomiast jeżeli chodzi o, o wykonanie kart i oddanie tych postaci wszystkich, jest rzeczywiście rewelacyjne, czuć ten klimat bijący z tego i naprawdę dla mnie to jest duży, duży plus.
Mhm. Tak, tu jeżeli chodzi o wykonanie, to naprawdę wszystko może poza tym blistrem, który wygląda tak, jakbyśmy kupowali żyłkę w wędkarskim. Cała reszta jest świetna. Bardzo fajny ten atłasowy woreczek, w którym jest zawarta gra. Bardzo fajnie wykonane i zdobione graficznie karty. No i całkiem przyzwoite też te plastikowe elementy. No jeżeli chodzi o samo wykonanie, jest naprawdę niezłe jak na tak małą grę. Może nawet niezłe to mało powiedziane.
No tak.
Co tam jeszcze fajnego? No to co na początku powiedzieliśmy, to znaczy na początku tego podsumowania. Zasady, tak, łatwe, proste, przyjemne. pięć minut przedstawiacie je znajomym i idealna gra do piwka. Coś jeszcze?
To znaczy, no sama jakby koncepcja tego, tej gry, że jakby wszyscy na jednego, tak? Że jakby to walczymy przeciwko Thanosowi i jest to rzeczywiście oddanie całego uniwersum Marvela i rzeczywiście jest to, wstrzela się w to wszystko.
Mhm. Tak.
Dla mnie jak najbardziej wow.
Nie, no to jest właśnie fajne tu, jeżeli chodzi o ten klimat i tą mechanikę taką wszyscy na jednego, że ten jeden biedny, osaczony gracz, który de facto nie jest zbyt biedny w większości naszych rozgrywek, Thanos, Thanos kopał dupę Avengersom, jak się patrzy.
Mhm. Mhm. Biedny. <laughs> Tak, do... Bez szans. <laughs>
Tak, ale to, to jest świetne, no i mi osobiście bardzo się podoba ten schemat z, z możliwością innego sposobu wygranej Thanosa. Bo oczywiście możemy wygrać, że powiedzmy albo Avengersi stracą wszystkie punkty życia, albo Thanos, no ale ten system, gdzie Thanos zbiera wszystkie te kamienie nieskończoności i robi i automatycznie gra się kończy.
Tak. Mhm.
Nawet jeżeli część z tych kart ma na ręku, że przeciwnicy po prostu nie wiedzą, że on już tylko czeka i zaciera ręce, kiedy tura dojdzie, kiedy runda dojdzie do niego, żeby mógł tą rozgrywkę zakończyć.
Mhm. Tak.
To akurat jest świetne.
To jest rzeczywiście tak, taki element, który wprowadza coś takiego, że do końca nie jesteśmy pewni, jak ta rozgrywka się skończy.
Mhm.
No i przede wszystkim to jest takie oddanie temu, te jakby temu uniwersum takiego hołdu, no bo mamy ten efekt i rzeczywiście to jest ten klimat, to jest to.
Tak. Mhm. Tak, co jeszcze? No chyba z takich plusów to to już wszystko. No są jeszcze takie, powiedzmy, plusy łamane na minusy. Te zasady, które są proste. No tak, z jednej strony fajnie, no jak przystało na imprezówkę, raz, dwa się zapoznajemy, gramy. Z drugiej strony, no ta gra nie pozwala jakoś rozwinąć skrzydeł naszemu intelektowi. Jest to taka typowa imprezówka, w którą gramy na czuja. Jest ekstremalnie losowa. Dobieramy karty i po prostu no, to, co mamy na ręku, my widzimy, przeciwnik nie, trochę na czuja. Próbujemy walczyć z konkretnymi kartami, próbujemy zgadywać wartość kart, które mają przeciwnicy. Nie możemy też się komunikować z naszymi partnerami. Jeżeli jesteśmy w drużynie Avengersów, to też jest dodatkowa losowość, no bo Wiemy, co chcielibyśmy zagrać, ale nie do końca wiemy, czy akurat to, do czego się posuniemy w naszej turze, pomoże naszemu partnerowi, który jest zaraz za nami i który będzie za chwilę toczył walkę z Thanosem. No i jeżeli nie przeszkadza wam masa losowości, a no nie powinna, bo to jest gra imprezowa, to Rękawica Nieskończoności tak będzie tytułem dla was. Jeżeli jednak wolicie gry, w których możecie troszkę bardziej poplanować, macie wpływ na to, co się dzieje, możecie trochę pokombować te karty, połączyć, no tu nie do końca to znajdziecie, powiem więcej, no wcale tego nie znajdziecie.
Macie wpływ. A ja powiem tak, gdyby nie to, co tutaj jest umieszczone, nie ten cały klimat i to, że to się toczy w, jakby wokół Marvela, to ta gra zniknęłaby totalnie bez echa i w ogóle jakby myślę, że nie wiem, czy byśmy kręcili nawet recenzję.
Podejrzewam, że nie.
No właśnie, dlatego no, dla mnie no to jest, no okej, zagrałam, nie wrócę. Jak ktoś lubi szybkie, los-, losowe gry, okej, można spróbować, ale nie jest to coś, co trzeba koniecznie mieć.
Tak, no tu niestety, mimo że jesteśmy oboje fanami Marvela, to tu muszę się zgodzić, że tak, jest naprawdę w tej albo i nawet w niższej cenie masa o wiele lepszych gier imprezowych.
Mhm.
A ta ma jedną wadę, o której warto wspomnieć. Nie będziemy w, po raz kolejny wymieniać losowości i temu podobnych rzeczy, gdyż okej, no to są uwagi, to jest imprezówka, przeżyjemy. Ale jest jedna wada, która tą grę, no powiedzmy, rozwaliła mi system. Mianowicie skalowanie i tryb dwuosobowy. Gra teoretycznie jest od dwóch osób. Teoretycznie. Zaraz się dowiecie dlaczego. W trybie dwuosobowym Thanos rozgrywa swoją turę, a następnie jego przeciwnik rozgrywa dwie pod rząd. I nie było w tym by żadnego problemu, gdyby nie to, że te karty potrafią ze sobą współdziałać. Więc jest totalnym bezsensem rozgrywanie swojej pierwszej tury, na przykład zagrywanie karty, która pozwala ci podejrzeć kartę, jaką ma Thanos, podglądasz, odkładasz mu do ręki, a w kolejnej swojej turze dobierasz kartę i zagrywasz inną, która ci każe na przykład zgadnąć, jaką kartę o jakiej wartości ma Thanos na ręku.
Nie ma sensu. Tak. Kartę ma. No.
Ciekawe, czy nie pamiętam tego, co widziałem trzy sekundy wcześniej. Hmm. No tryb dwuosobowy w tej grze jest, przepraszamy za wyrażenie, totalnym debilizmem. Od trzech osób wzwyż, tak, można się przyjemnie pobawić, rozerwać, jeżeli nie przeszkadza wam losowość. Ale tryb dwuosobowy jest totalną porażką.
No niestety, bo nie wyszło to. Nie, no, są takie gry, które mam wrażenie, że ta, ta dwójeczka tam jest troszeczkę tak na siłę, żeby dotrzeć im do szerszego grona.
Tu nawet nie troszeczkę, tu jest bardzo na siłę.
No właśnie, to jest takie po prostu naciągnięcie tej struny, że ona jest po prostu na granicy pęknięcia i tutaj chyba już nawet eksplodowała. <laughs>
Dobrze, to teraz chyba pora na ocenę.
I teraz podejrzewam, że będzie zagwozdka. Co tu można tej grze dać? No, wykaż się.
To znaczy, to znaczy tak, gdyby nie Marvel, gdyby nie to, że klimat jest e, naprawdę e, fajny, bo rzeczywiście oddaje to, to wszystko, tak jak wspomnieliśmy już wcześniej, kilkukrotnie, to dałabym tej grze trzy. Natomiast ze względu na to, że no, ta, no, no lubię, po prostu lubię, nic na to nie poradzę, to daję jej cztery.
Tak, no tu się chyba pozostaje mi tylko zgodzić. Jeżeli lubicie klimaty Marvela, podejdziecie do tej gry jako do typowej imprezówki i nie będziecie grać we dwoje, albo we dwóch, albo we dwie, cztery.
Mhm.
Jeżeli natomiast nie lubicie Marvela, będziecie grać tylko we dwójkę i przeszkadza wam losowość, to nawet y, ciężko tę grę ocenić, tak?
Trzy to jest dużo. <laughs> Tak.
Omijajcie ją szerokim łukiem. Więc wszystko zależy od tego, do kogo ta gra trafi.
Jakie macie podejście? Tak, dokładnie.
I tyle. Więc chyba tyle. Już starczy naszego uzewnętrzniania się i pastwienia tym tytułem, chociaż nie pastwienia, no ocena w końcu czwórka, więc nie jest źle.
Pastwienia się. Nieźle.
Ale chyba tyle z naszej strony. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejne filmy.
Na razie.
Cześć! Na nas zazwyczaj chyba... Jeszcze raz.
Ja nie wiem.